Przez dwadzieścia lat nienawidziłem sosu mojej matki. Teraz płaczę, że zmarnowałem tyle lat. Kiedy byłem dzieckiem, moja mama robiła najlepszy sos do spaghetti, jaki kiedykolwiek jadłem. Był to przepis rodzinny, przekazywany z pokolenia na pokolenie, aż do mojej prababci. Mama spędzała długie godziny w kuchni, krojąc cebulę, czosnek i pomidory, a potem wolno gotując sos na kuchence. Cały dom pachniał wspaniale, a ja siadałem przy kuchennym stole, obserwując jej poczynania i czekając na obiad. Ale gdy nadchodził czas jedzenia, brałem pierwszy kęs i natychmiast wypluwałem to, co miałem w ustach. Nienawidziłem smaku tego sosu. Był za kwaśny, za ostry, za coś tam. Błagałem mamę, żeby zrobiła mi zwykłą miskę makaronu z masłem i serem. Moja mama była zrozpaczona. Nie mogła zrozumieć, dlaczego nie lubię jej sosu. Próbowała zrobić go mniej pikantnym, mniej kwaśnym, mniej czymkolwiek, ale cokolwiek by nie zrobiła, i tak mi nie smakował. Mijały lata i w końcu wyprowadziłem się z domu rodziców, by pójść na studia. Pewnego dnia byłem w sklepie spożywczym i zobaczyłem słoik sosu do spaghetti, który wyglądał dokładnie jak ten, który robiła moja mama. Kupiłem go z kaprysu i zrobiłem sobie porcję makaronu na obiad. Gdy wziąłem pierwszy kęs, natychmiast przeniosłem się myślami do dzieciństwa. Sos smakował dokładnie jak ten mojej mamy i zdałem sobie sprawę, że przez tyle lat straciłem coś naprawdę wyjątkowego. Zadzwoniłem do mamy i opowiedziałem jej o moim odkryciu, a ona zaśmiała się i powiedziała, a nie mówiłam? Teraz, za każdym razem, gdy odwiedzam rodziców, zawsze proszę mamę, żeby zrobiła swój sos do spaghetti. I za każdym razem, gdy biorę kęs, przypominam sobie, jak bardzo go uwielbiam.